Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Hunter. Hunter. Słuchajcie, jestem na stacji benzynowej. Zobaczcie, jak ta kobieta zaparkowała. Zobaczcie, jak krzywo. Ma tyle miejsca. Ona zaparkowała tak, że zablokowała mnie z prawej strony, jak widzisz na ekranie. No to jest coś normalnie niesamowitego z tymi ludźmi. I zablokowała mnie kobiecina i nie mogę wyjechać. Jak tak można? Uff, masakra. Takie właśnie są ludzie w Irlandii, w Irlandii. A ja sobie jadę po jajca. Po jajca. Wezmę 60 jajek. Dwa mendelki, mendelki. Dobra, lecę. Zimno dzisiaj, moi drodzy. Zimno, zimno. I wiecie, co zauważyłem? Ci niektórzy vlogerzy planują sobie żyć z YouTube. Słuchajcie, jak oglądam te niektóre filmy, no to żeby, no to się normalnie aż nie chce mówić. A dlaczego? <laughs> Żeby zarabiać z YouTube, to twoje wyświetlenia muszą mieć dość sporo wyświetleń. No twoje filmy no muszą te wyświetlenia mieć. Jadę sobie właśnie teraz po jajka i ten film, który teraz nagram, tego vloga, bo to jest vlog, można powiedzieć. To jest vlog i tego vloga, co nagram, nie będzie miał dużo wyświetleń. Może 30, nie wiadomo. W każdym bądź razie życie w Irlandii, które jest, to niektórych to nie interesuje, tak? Bardziej w Stanach Zjednoczonych. No ale niestety, moi drodzy, ja na razie w Stanach Zjednoczonych nie jestem. Ale wracając do tematu. Jadę teraz po te jajca. Dość w miarę tanie są te jajka, bo 8 euro kosztuje 30 jajek. Tak, to są od rolnika, tak? To są jajka od rolnika i także mnie się wydaje, że te jajka są w miarę przyzwoite, moi drodzy. Dobre są, no tak można powiedzieć, że są dobre. No bo ja je kupuję, no często je kupujemy, tak? Jak braknie jajec, to nie kupujemy gdzie indziej, tylko brakuje nam, to kupujemy te właśnie, tak? Trochę zamotałem, ale to nie szkodzi. Trzeba uważać, bo dzisiaj jest tak naprawdę niedziela, 23 listopada i powiem wam, że może być kapryśnie. A to z tego względu, że niedziela, no weekend był, jutro do pracy, to pracuje, to pracuje. No ja muszę iść też. I powiem wam, że Policja może stać, tak? Kto wie, to wie, te gardy jest takie, ta garda, gardy, także słuchajcie, no kto wie, to wie, jak to nazwać. W każdym razie trzeba uważać. Tak, to jest taki vlog o wszystkim i o niczym, tak? Jadę po jajca, mówię, nagram wam takiego vloga. No niedługi, tak, bo to tu gadać. Zobaczycie sobie troszeczkę Irlandii. Zwiedzanie z Hunterkiem. <laughs> Irlandię. No niektórzy lubią Irlandię, tak? A niektórzy uciekają z tego kraju. No ja też myślę, ale to nawet dzisiaj rozmawiałem ze swoją drugą połową, by coś pomyśleć szybciej może opuścić ten kraj. A czas pokaże, czas pokaże. Czas pokaże, zobaczymy, jak to będzie. Trzeba uważać, bo czasami, kurczę, te samochody stają te, które prędkość łapią. A oni są bardzo uczuleni. Bardzo uczuleni na prędkość. Szybko wyłapują tą prędkość. Kurczę, nie wziąłem mikrofonu i może by troszeczkę słabiej słychać, ale damy jakoś radę. Damy jakoś radę. Zadajecie mi te kilka razy to pytanie, czy faktycznie wraca, czy faktycznie do Irlandii ci, co byli, mają wrócić, czy nie. Słuchajcie, to ja już wam powtarzałem, te filmy nagrywałem, vlogi właśnie w tym temacie, że to jak chcecie, no praca jest. Praca jest, no a ludzie nie chcą pracować, no niby za średnią krajową, tak, albo za najniższą krajową tu w Irlandii, no ale jak dwie osoby pracują za najniższą krajową, to nawet na wynajem macie i jakieś tam na wycieczki uskładacie, to ja nie mówię nie. Bo nie wierzę w to, <laughs> że to nie ma szans. No tą pracę, którą wykonuję ja, to też mi się ta praca nie podoba. Ja zrobiłem już na ciężarówki kategorię C, mam już gotową, pełną. Teraz będę robił kategorię E do C. Mam E do B, wiem, bez sensu, bo teraz robię C, E do C, ale chcę zrobić dlatego, że dobra praca, no, dobra praca. Zresztą to też będę potrzebował do swojej tam, powiedzmy, firmy, tak, którą staram się w jakiś sposób rozwinąć, ale to też nie jest takie łatwe, bo tego na rynku wszędzie jest, ale to też wiecie, jak jest w tych czasach, ciężko się rozwinąć. No ale próbuję, próbuję i nie poddaję się. Także mówię, jeżeli jesteś kierowcą nawet ciężarówki, masz C, CE, no to śmiało, tutaj idzie zarobić też dobre pieniądze. Bo gdyby nie szło dobre pieniądze zarobić, to i ja bym nie robił, moi drodzy, tych prawojazdów, bo bym twierdził, że się nie opłaca. Wiem, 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 ta praca daje może i parę, no w tym przypadku euro więcej, ale i też zabiera troszeczkę zdrowia. Owszem, jak najbardziej. Mam kilku znajomych, mają podwyższony cholesterol, tam ciśnienie krwi, ale to jeżdżą kilka lat, wiecie, o co chodzi. No chyba że ktoś ma słabe, moi drodzy, geny czy coś tam, no to jest narażony bardziej na Na chorobę, tak? W tym takim przypadku. Ja, moi drodzy, nie uważam to, żeby jeździć i po prostu siedzieć w tym za kierownicą i siedzieć za kierownicą i, moi drodzy, no nic nie robić, tak? Bo najlepiej jest to, gdy masz, moi drodzy, macie tą pracę, tak? No to trzeba się poruszać, tak? Nie tylko siedzieć za kierownicą i tyle, tak? I jest przerwa, zjadłem, zjadłam, idę se poleżeć. No owszem, może troszeczkę, ale ja polecam bardziej ruszać się, tak? I mi się wydaje, że bardziej zaoszczędzisz na zdrowiu. Ale ja też nie chcę jeździć tam swojego całego życia, tak? Nie, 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 nie. Chociaż znam też osoby, które jeżdżą no, całe swoje życie. No, niektórzy jeżdżą 40 lat, a mają 60 tam parę lat. Albo tam 30, 20 lat. Znam osobiście i powiem wam, że na zdrowie nie narzekają, tak. Aczkolwiek są szczupli i trzymają się, trzymają fason, jak to się mówi. Ja też tak będę chciał zrobić, a tym bardziej, że ja się cały czas sportuję. Uprawiam sobie tam jakiś sport, moi drodzy. Także życie w Irlandii nie do końca jest złe, bo można siano zarobić. Jedynie co tutaj jest taki problem, to po angielsku zdajesz prawo jazdy kategorii C, czy tam jakiejkolwiek. Testy są komputerowe po polsku, także jest spore, moi drodzy, ułatwienie dla osób, którzy mają problem z angielskim, czyli lektor jest w języku polskim, tylko lektor ma słuchawki na uszach i jedziesz z tematem. Ale chciałem zaznaczyć, że możesz też, moi drodzy, zrobić tutaj kategorię C czy coś tam, a resztę dokończyć w Polsce, czyli te kwalifikacje, jak to się mówi, zawodowe, tak? Bo to też jest taka możliwość. Dlaczego nie? Bo mam znajomych, co mają problem z angielskim i robią to właśnie w Polsce, dokończają. Czyli te kwalifikacje, moi drodzy. Ja, jakbym nie miał tak po angielsku, nie wiedział trochę tak po angielsku mówić, nie rozumiałbym, to też bym to zrobił. Czyli pojechałbym do Polski i zrobił te kwalifikacje zawodowe. Czyli jakbym zrobił tutaj kategorię CE, no to zostałoby mi tylko kwalifikacje. No tak naprawdę to ja jeszcze muszę dokończyć te kwalifikacje zawodowe, bo to się długo czeka, a 3 miesiące, gdzieś około 3 do 4 miesięcy nawet czeka się, żeby cię przyjęli. No ja tak właśnie czekam jeszcze. A czy mi się uda? Nie wiem, czy mi się uda zdać. To nie znaczy, że po angielsku rozumiem. To nie znaczy, że zdam za pierwszym razem, bo to też trzeba mieć troszeczkę wiedzy, tak? Nie, nie, nie tylko wiedzę, ale nie troszeczkę, ale wiedzę trzeba mieć. Jak i co to, moi drodzy, ugryźć. W każdym bądź razie idzie zarobić sianko na kategorii CE, ale też na kategorię C wam powiem, idzie zarobić kasiurę, bo znam osoby, <laughs> naprawdę, naprawdę znam, które zarabiają. Ale się rozgadałem o tych prawojazdach. Zobaczcie, jakie mamy widoki tutaj. Bardzo fajne widoki. Bardzo fajne. Tutaj słoneczko ładnie wschodzi. Czy zachodzi, bo to jest godzina 16, tak? I zachodzi. Także 23 mamy listopada 2025 roku, a ja od czwartku zaczynam urlop, czyli czwartek, piątek, sobota, niedziela to jest normalne, bo to weekend, ale też mam już i później idę do pracy i dopiero 15, 16, 17 mam urlopik znowu. Ale wam się zwierzyłem z moich urlopów, ale może i to fajnie. O kurczę, troszeczkę ciemno się zrobiło na kamerze, widzę. No tak naprawdę nie jest tak ciemno, jak pokazuje to kamerzysko. Może słabej jakości, chociaż nie. Co tam jeszcze ciekawego? A no myślę, że to będzie tyle. A jeszcze wam pokażę te jajca, jak wyglądają, tak? Czyli kurze jajeczka, bo je po prostu kupiłem, kupuję. Bo się opłaca, moi drodzy. Opłaca się i to na pewno się opłaca. Czasami są większe, czasami mniejsze. O, a ja sobie tędy po te jajka jadę. Do jajek mam, no trochę mam kilometrów, ale się opłaca, opłaca się. To może nie chodzi o to, że finansowo, ale o jakość. Naprawdę jakość jajek, tych jajek jest dobra. Dobra tych jajek jakość jest. Na święta, czy co tam. Bierzesz, kupujesz jajca takie. No i tylko w temacie fajnie, no. Co tam jeszcze ciekawego? O, dziury się porobiły. Co tam ciekawego? No, a no mi się wydaje, że te wyświetlenia takie mniejsze mi się zrobiły, no bo ludzie za bardzo nie lubią oglądać o Irlandii, no. Oni tam wolą, tak mówiłem wcześniej, o Ameryce, tak? A tutaj na tym kanale dowie się, no tylko prawdę, no jak to wygląda, jak to życie wygląda, co i jak. Zauważcie, że stopniowo, stopniowo odkrywam coraz większe i lepsze karty w tym temacie. Także wiecie, moi drodzy, No stopniowo, stopniowo więcej się dowiecie o tych Irlandii. Na to potrzebny jest czas. Jakaś taka dziura była po... O, są te dziury, no. Po lewej stronie i mijałem się z policją. <laughs> I ja tu po heblach, a oni włączyli sygnały, tylko znaczy światła zapalili. Bo tam ciasno troszeczkę było na wyminącie. Zapalili światła, otworzył szybę i pyta się, wszystko w porządku. No mówię, tak, wszystko w porządku, jedynie co to dziura jest tam. O, w porządku, w porządku. No i pojechaliśmy. Piony sobie nie przybiliśmy i raczej nie przybijemy. Kurczę, szybę wymieniłem w tamtym roku chyba w sierpniu. Nie, w lipcu chyba. Lipiec? Nie, wcześniej, co ja gadam. Kwiecień. Maj. Wymieniłem szybkę i powiem wam, że już polusowana ta szyba się zrobiła. Taka no... nie za bardzo. Szybko się zrobiła porysowana. Widocznie słabej jakości. No ale co zrobić? Jak można i tak, moi drodzy. Troszeczkę wieje tutaj, wieje. Akurat w tym rejonie, no wieje i to nie mało, nie mało. No ale w sumie mamy jesień, tak? Jesień? Chyba jesień jeszcze jest, no. Czyli jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze troszkę. I zima, i zima będzie. Tutaj też troszeczkę śniegu zapowiadają, tylko nie wiem, czy w tym rejonie. Tam raczej Irlandia Północna będzie ośnieżona troszkę, ale te rejony raczej nie. Te rejony raczej nie. Jeśli jesteś z Irlandii, napisz w komentarzu, czy jest u ciebie śnieg. Możesz napisać. A mnie się wydaje, że nie ma. Chyba że gdzieś na dole jeszcze Irlandii, ale to też nie. Znaczy na północy śnieg spadnie. Bardziej mi się tak wydaje. Także pędzimy po jajca, moi drodzy. Trzeba, trzeba. A tu szkoła jest po lewej stronie. Tak jest, szkoła po lewej. A my lecimy dalej, lecimy dalej, nie poddajemy się, moi drodzy, nie poddajemy się. Kurczę, ładne niebo widać, faktycznie ładne niebo jest, chmury są ładne, ale kurczę, no tak jak wygląda, jakby było ciemno na tej kamerze, ja nie wiem, co jest grane.
Nie wiem, czemu tak to wszystko odzwierciedla. My tu mamy jechać prosto. Fajnie, że jesteście. Pokażę wam mojego piesia, jakiego mam. Jaki piesio mój jest. Stopniowo poczekajcie. Tam nie będę się odkrywał za bardzo, bo to ja cenię sobie prywatność. Tu skręcam w prawo. Tak jest, tu skręcam w prawo. Jedziemy tutaj, jedziemy tutaj, jedziemy. Po jajca. Teraz jechałem troszeczkę dookoła, to dlatego, że tam byłem po wodę do picia, tak? Tam byłem po wodę. Taka fajna woda jest, to co pijemy, nie będę reklamował, bo to nie ma sensu. I tam będę jechał inną drogą z powrotem. No także nagranie będzie, słuchajcie, moi drodzy, <laughs> dość dłuższe. Kto będzie chciał sobie pooglądać, to sobie poogląda. Też nie wiem co, ale kto będzie chciał, to sobie poogląda. No tak, niedziela jest. Jutro praca, wcześniej wstaję. O 3:40 chyba wstaję, jakoś tak, do pracy. Później po pracy swoją firmą się trochę trzeba zająć, żeby to rozhulało się jeszcze bardziej, jeszcze, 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 jeszcze. Nie chcę jakoś tam wielkiej firmy, ale. Także tak to wygląda. Ale wspomnę <laughs> jeszcze do tego, jak niektórzy chcą żyć z YouTube. Wyświetlenia po 2000, a mówią, że chcą żyć z YouTube. To jest raczej nierealne. Za mało wyświetleń mi się wydaje, żeby to tak wyglądało wszystko. Ja zaraz tu będę skręcał w prawo, moi drodzy, tak, w prawo, ale macie widoki, sama piękna droga. Tak, tu skręcam w prawo. Pyk. Okej. Widzicie, tu macie znak, że tu są kogutki, kogutki. No, ja sobie tu zaparkuję i wezmę sobie jakiegoś kogucika. Kurczę, jak to ustawić, tak może? No to widać, no to po prawej stronie. Dobra, to ja idę po jajca, moi drodzy. Kupię jajca, a wy sobie zaczekajcie. O, tu są takie kogutki, jak widzicie. Pokażę wam te jajca. O, a tu jest taka maszyna, widzicie? O, a tu takie jajca. No dość takie fajne te jajeczka. Fajne te jajca. Bardzo fajne. I pyszne. Dobra, jedziemy dalej. No i dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Zawiozę... Nie, pojadę tędy. Nie będę jechał przez te zadupia. Bo tam takie zadupia są straszne, wiecie?
A tamtędy nie będę jechał. O, tędy pojadę, będzie lepiej. O, tu widzicie taki znak? Kurkę? No, bo to są jajca z kury, nie z koguta. <laughs> No i dobra, lecimy, lecimy w stronę słońca. Zimno wam powiem, naprawdę zimno jest. Zimno, jak to do pracy jutro wstać tak rano, ojeju, ojeju, ojeju. No trzeba wstać. Samo nie przyjdzie, a dużo tutaj bardzo leniwych ludzi jest. Strasznie dużo, wam powiem. Tak nie chcą pracować, że to jest nieporozumienie. No nie chcą pracować, praca jest. Wiadomo, że nie wiadomo jakie pieniądze, ale jest praca. Kto pracować chce, to znajdzie pracę. Tutaj. Zresztą w Polsce mnie się wydaje, że też jest jakaś praca. Tylko trzeba pracować. Dwie osoby jak pracują, to mi się wydaje, że też daje radę się. Tylko że z tymi opłatami te mieszkania są drogie. Tutaj są strasznie drogie domy. Czy mieszkania do wynajęcia. Strasznie, strasznie. No. Okropnie. Włączę wam z wycieraczki, sorki, ale musiałem przeczyścić trochę szybę. Bo to jest taka kapryśność. No i jedziemy, jedziemy, po lewej stronie jeździmy, tak? Pamiętacie, tak? To jest Irlandia. A w Irlandii się jeździ po <laughs> lewej stronie. No i przyzwyczaiłem się przez tyle lat. Także tak to wszystko, moi drodzy, wygląda. Ojeju, jeju, jeju. Takie widoki macie z Hunterkiem. Hunterek was jeszcze zabierze w takie miejsce w Irlandii, że ho, ho, ho. Że jeszcze widzowie, którzy oglądają mnie, to jeszcze będą zdziwieni, że można takie miejsca w Irlandii zobaczyć. Można. Są fajne miejsca. Oj, są. Ja nie mówię o takich miejscach, które są zaklepane przez innych youtuberów, którzy nagrywają o Irlandii. Ja nie mówię o tych miejscach. Ja znam takie miejsca, co naprawdę myślę, że większość osób nie było w tych miejscach. Tak mi się wydaje. Ojej, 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 się rozpędził, rozpędził. Fura się rozpędziła, moi drodzy. No, się rozpędziła szybka fura. No, szybka, nie szybka, ale trzeba dojechać do tego domu. Trzeba dojechać. Jakoś. Tylko którędy tu pojechać? Chyba pojadę w prawo. Ta, tam jest znak nawet na Nawan. No, pojadę w prawo. O, chyba będzie szybciej, mi się wydaje. No, będzie szybciej.
Ojeju, jeju, jeju, jeju. Jedziemy, jedziemy. Tą Enkę, co widzicie, to jest świeży kierowca, moi drodzy. To jest świeży kierowca. I on to musi mieć przez 2 lata. Dobra, trzeba wystartować, żeby to miał ręce i nogi. Jedziemy, jedziemy po swoje. Dobrze. No już mamy na liczniku tyle, ile chcieliśmy. Ja myślę, że tu już nie ma sensu nagrywać więcej, bo to sama droga będzie tak samo. Także zostaw subskrypcję, zostaw lajka, zostaw jakiś znak po sobie, nawet w postaci, moi drodzy, komentarza, wiecie, o co chodzi? Bo komentarze też budują, wiecie. Jest tak milej, lepiej, no. Zostaw tą subskrypcję, bo może cię zaciekawić ten kanał. Nie dzisiaj, ale w niedługim czasie. No, mam zamiar fajnie nagrywać tutaj. Mam ten kanał zamiar do góry, żeby poszedł. Wiecie, o co chodzi? Chociaż ja wiem, że pierdoły się też oglądają. Dobra, to tyle będzie ode mnie. Trzymajcie się, pozdrawiam i dzięki, że jesteś, drogi widzu.